Siemano, siemano, siemano. Witam was serdecznie. Kolejny dzień <clears throat> mojego wspaniałego życia. Co przede wszystkim upał. Dzisiaj jest upał, jest wręcz upalnie. Słowo klucz, nie? Jest wręcz upalnie, więc co będziemy robić? Plan jest taki, że dzisiaj skończymy budowę naszej wędzarki i zobaczymy, spróbuję przetestować, czy ona będzie działać. Jak nie, to będziemy kombinować. Może ktoś mi coś podpowie, ale powinna działać, powinno być wszystko dobrze. Co oprócz tego, no kurde. <clears throat> Humor, okej, może być, humor może być, nie jest źle. Będzie gorąco w samochodzie, jeszcze jest chłodno, całe szczęście, bo jeszcze stoję w garażu, ale zaraz pewnie się nagrzeje i będzie też upalnie. <laughs> W samochodzie też będzie upalnie. Także taki jest plan. Co poza tym, nie wiem, może wypad gdzieś nad wodę po południu, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie kroiło. Może też pogramy jeszcze dzisiaj na Mexicano TV w jakąś gierę. No i to chyba tyle, no słuchajcie. Jeszcze bez śniadania, kawa wypita, ale śniadania nie było. Śniadanie trzeba zaraz zjeść. A oprócz tego, no cóż, finał Włochy-Anglia będzie, na pewno. Nie sądzę, że Duńczycy dzisiaj wygrają. To nie zmienia faktu, że wczorajszy mecz był fajny. I szkoda, bo ja kibicowałem strasznie Hiszpanom. Szkoda, że Hiszpanie odpadli w karnych. A Włosi konsekwentnie idą do przodu. I to tyle. Pozdrawiam Was. Zaczyna się nowy dzień u Meksyka. Tyle.